Witam. W dzisiejszym filmiku pokażemy, jak można zrobić we własnym zakresie ślizg do łańcucha. Ten tu akurat już jest wyjechany. Ciężko go jest dostać. Będzie to trochę inaczej wyglądało, ale będzie też zdawało egzamin i będzie się sprawowało nawet, uważam, lepiej niż to oryginalne. Tak jak widać, już są poprzecierane. Łańcuch zrobił swoje. A więc co nam będzie potrzebne? Bierzemy zwykłą oponę i w niej wycinamy sobie dany kawałek, tak. Jak już wycięliśmy, powstaje nam coś takiego. Ja sobie wyciąłem tak, żeby mi pasowało. Całość wygląda tak. Kurde, no, nie zmieści mi się w ekranie. Całość wygląda tak. A jak to leży na motocyklu? Zobacz. Tu już mamy to założone, jak widać. Elegancko. O kurwa. Nie jest to jeszcze przyklejone, ale będzie to przyklejone prawdopodobnie na silikon lub inny klej. Powodzenia.